Zmiana miejscówki. Dostałam cynk, że tu powinna być ryba, bo tam jest za płytko. A wszystkie zeszły już przecież na ten, bo jest za zimno. No, zobaczymy. Ale szroni. No, tam to nas ten wielki osłaniał. Statek i te. A tutaj? Kurka wodna. Dobrze, że mi rękawiczki wziąłeś. Nie, zaraz se założę. O, tam po drugiej stronie też ktoś siedzi, łowi. Ale chyba z gruntu. Nie widzę, żeby ręką machał. Coś czuję, że stąd to nie dalej, tylko do domu pojedziemy się grzać. <laughs> Jezu, ale się zeschizowałam. <laughs> Myślałam, że miałam branie, ja tu w oponę uderzyłam. <laughs> Jezu.